No i który telefon jest bezpieczniejszy? Którego nie da się złamać? Wszystko zależy od tego, jak ty zabezpieczysz swoje urządzenie. Od tego, czy twoje hasło będzie się składać z wielu znaków, czy tylko z czterech cyferek. Bo jeżeli będzie to, to cztery cyfry, to policja sobie z tym poradzi. Yy, I tak to prawda jest. Policja ma swoje urządzenia, e, korzystają z Cellebrite'a, z UFEDa, ale i innych jeszcze narzędzi, ale też korzystają z zewnętrznych firm. I to jest prawda, bo sam osobiście znam jedną firmę, do której trafiają takie urządzenia. osiemdziesiąt procent nie da się odblokować tych nowych telefonów. Wszystkie starsze bez najmniejszego problemu. Także nie ma zasady, czy to jest iPhone, czy to jest Android. Jeżeli jest to w miarę nowe yy, oprogramowanie, to jest je trudno. Producenci zabezpieczają te telefony. To nie jest tak, że oni są tylko po jednej stronie. Oni są też po waszej stronie. Oni zabezpieczają, żeby na te telefony nikt nie mógł się włamać. Więc nie jest łatwo, ale można. Na pewno próbują, ale czy to się udaje? Nie zawsze. Zaobserwuj.